My name's Deckard Cain, and I come from Tristram. If you're looking for Diablo, then you just missed him. If you find old Griswold, then you can take him down, but you'll get no reward till you come back to town.
Hej moi drodzy, witam szanowne grono graczy, Rivid e, ponownie. Mam kilka fajnych informacji dla was, ale dzisiaj chciałem z wami porozmawiać na temat Deckarda Caina w Heroes of the Storm. Słuchajcie, e, jeden z deweloperów, niejaki e, Nathan Lamuzga, nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale pewnie, pewnie nie, e, stwierdził, że Deckard Cain jest najbardziej istotną w sumie postacią, jeżeli chodzi o świat Diablo. Zapewne wiecie, jak pamiętacie, kiedyś pytaliśmy was, jaką postać byście chcieli zobaczyć w Heroes of the Storm. Oczywiście Deckard Cain był jedną z takich postaci, które się pojawiały najczęściej w odpowiedziach. No i powiem wam, że rzeczywiście fajnie było, gdyby się pojawił. I teraz mm, takie zadanie dla was, innymi słowy. Napiszcie pod tym filmem, jak byście chcieli go widzieć, co on by miał robić, jakie zadanie miałby wykonywać, co on miałby robić na mapie, jeżeli chodzi o Heroes of the Storm, w jakiej umiejętności. Rozszerzcie swoje, zakres swojej wyobraźni maksymalnie, jak tylko potraficie. Najbardziej absurdalne pomysły są mile widziane. Ja obliguję, zobligowałem się do tego teraz w tym filmie, moi drodzy, że po tygodniu zbiorę najciekawsze pomysły, najbardziej szalone pomysły, przetłumaczę na język angielski i wyślę do tego pana, ponieważ ten gościu właśnie stwierdził, że hej, społeczność, jeżeli mnie tylko słyszycie, dajcie znać, w jaki sposób byście chcieli zobaczyć Deckarda Caina w Heroes of the Storm, ponieważ jest to jedna z postaci trudniejszych do, do stworzenia, do, do wymyślenia jego umiejętności i tak dalej. Tak więc fajnie by było, gdyby polska społeczność miała jakiś głos w tym wszystkim. Zdecydowanie miło by było zobaczyć, że jakby ktoś wpadł na jakiś genialny pomysł, w jaki sposób Deckard Cain mógłby identyfikować na przykład przedmioty w <laughs> Heroes of the Storm, których nie ma, tak? Stay a while and listen! I w tym momencie jakiś stun, tam książką uderza gościa, ogłuszeli na jedną sekundę, coś, coś w tym stylu. Już nie musimy oczywiście wchodzić w takie konkretne szczegóły, ile tam sekund i, i tak dalej, tylko chodzi bardziej o takie pomysły, które mogłyby zaktywizować mózgi e, deweloperów z Heroes of the Storm. To jest fajna sprawa, w jaki sposób społeczność może mieć wpływ e, na grę. E, bardzo podobnie zresztą było w Diablo trzy. Tak więc do tego też za chwilkę wrócimy, a więc śmiało piszcie wszelkie wasze pomysły w komentarzach. Ja spróbuję, e, oczywiście przetłumaczę najfajniejsze rzeczy, jak najwięcej tego zbiorę i wyślę w kierunku zachodzącego słońca, w kierunku Kalifornii. E, jak tylko będę mógł, jak najszybciej. Tak więc, e, moi drodzy, Ma, <laughs> show must go on! Dajemy czadu. A teraz przechodzimy do kwestii Diablo, społeczności Diablo, Pax, Pax, Peace, moi drodzy. Zauważyłem, że się strasznie podzieliliście po BlizzConie dwa tysiące szesnaście. Dużo było właściwie takich um, oczekiwań w stosunku do Diablo już po tylu latach. Prawie no, po dwóch latach e, chcieliśmy już coś konkretnego, trzymaliśmy e, event i patch i, i paczkę e, płatną z Nekromandą. Tak więc to zdecydowanie nie zapełniło naszych oczekiwań. Jednakże zauważyłem, że strasznie się między sobą tam kłócicie, że kto jest naj, największym fanem Diablo albo coś takiego. Słuchajcie, moja opinia na ten temat jest, jest jednoznaczna. Jedni i drudzy mają rację. Jedni i drudzy wpływają na serię znacząco. I powiem wam tak, ci co grają i my uważają siebie, nie wszyscy, oczywiście to są jednostki takie poszczególne, że są największymi fanami na świecie, bo grają w tą grę, nie mają żadnych zarzutów, cokolwiek nam dadzą będzie super. Okej, to jest takie abstrakcyjne dość podejście do, do gry, ale jak najbardziej chwała wam za to, że w ogóle gracie w Diablo trzy, bo ta seria w ogóle jeszcze żyje dzięki wam. Pomijam Diablo dwa i Diablo jeden, które są świetnymi grami. Diablo jeden H D Mod to w ogóle wymiata, moim <laughs> zdaniem, e, więc warto sobie też spróbować. Ale fajnie, że gracie w Diablo trzy, seria żyje, seria y, będzie, będzie rozwijana przez najbliższe dwadzieścia lat, jak to mówili na BlizzConie. I, i, i okej, w porządku, spoko sprawa. Zawsze warto wskoczyć do sezonu na Diablo trzy, pograć i, i później niektórzy idą, zostają, niektórzy idą do innych gier. Spoko, jest okej. Ale z drugiej strony mamy ludzi, którzy są tak zakochani w serii, że bardzo, bardzo chcą, żeby to był najlepszy hack and slash na rynku. Najlepszy! Ja do nich należę, właśnie do tych ludzi. I dlatego jęczymy, dlatego jęczymy. Ale ogólnie, moi drodzy, pamiętamy wszyscy premierę Diablo trzy. Pamiętamy. Pamiętamy, jaki chłam tam był. Oczywiście kwestia biegu, wiesz, do skrzynki, otwierania, zobaczenia, czy coś wypadło i od razu ucieczka, bo cię mob zabije jednym strzałem. To było też zabawne w pewnym sensie, prawda? Niektórzy mówią, że auctioneer, że dom aukcyjny, mówmy po polsku, dom aukcyjny również wpłynął bardzo znacząco na tą serię. Uważają, że dom aukcyjny był najlepszym, co mogło się zdarzyć. Ja uważam troszkę inaczej, z tego względu, że tam był Farmhouse, Allegro House, a nie Diablo trzy ogólnie. No ale może zły design tego domu aukcyjnego, moim zdaniem, wpadł, bo w P O E jest handel, są zewnętrzne strony, które sobie z tym świetnie radzą i to jest dobre. Ogólnie w Path of Exile to działa. Kolejna sprawa, pamiętajmy, że ci ludzie, którzy narzekali, mieli również kontakt, wpływ na tą grę, jak ona się kształtowała. Innymi słowy, jeżeli zawsze mówisz, że jest wszystko super, to nie dajesz motywacji w żaden sposób na to, żeby było jeszcze lepiej ludziom, którzy tworzą tą grę. I tym ludziom, którzy narzekali, jęczeli, też, um, też należy się w pewnym sensie szacunek za to, że walczyli o tą serię. Walczyli o to, żeby Reaper of Souls był mrocznym dodatkiem. Josh Mosqueira stwierdził, ok, chcecie gotyka, będziecie mieli gotyk, ale otrzymali te informacje właśnie od tych ludzi, którym się nie podobał ten klimat tęcz, jednorożców, misiów i tak dalej.
Więc w pewnym sensie dla nich też należy się szacunek za to, że się spotykali z tymi twórcami. Sam byłem face to face z tymi gośćmi, mówiłem, co jest nie tak w grze, co mi się nie podoba i oni słuchali bardzo mocno. Gamescom dwa tysiące trzynaście, spotkanie, BlizzCon dwa tysiące piętnaście, spotkanie, rozmowy. A dużo tych spotkań ogólnie z, ze społecznością graczy nie było. Więc jedni mają duże zasługi, że grają w tą gierkę, podtrzymują Diablo trzy i drudzy mają też duży wpływ na, na serię i to, że jęczą, dobrze, niech jęczą. Niech mówią, co im się nie podoba. Jasno i wyraźnie, nie można atakować jednej strony i drugiej. Wszyscy, wszyscy kochamy Diablo, serię Diablo. Słuchajcie, jedynka, dwójka, Diablo jeden mod, H D, Diablo trzy. To jest wszystko scalone, tak naprawdę. Jedna wyjątkowa seria, której klimat jest niedościgniony. Tak więc przestańmy się dzielić na pół, walczyć między sobą jak typowi Polacy, bo ja mam ładniejsze buty od twoich. Bo ja jestem lepszy w czymś tam niż ty. <laughs> Rozumiecie, o co mi chodzi? Nie możemy między sobą walczyć, bo Diablo jest serią zbyt ważną, żeby ją zostawić za sobą. I ja osobiście tego nie umiem zrobić. Bym, naprawdę bym był bardzo, bardzo zły na siebie, jak gdybym odpuścił Diablo. Mam nadzieję, że wielu z was podobnie myśli. Dajcie znać ogólnie, co myślicie na ten temat. No i oczywiście wrzucajcie pomysły, jeżeli chodzi o Deckarda Caina, <laughs> bo jest to ikoniczna postać, którą zabito w Diablo. Ale już dobra, przeszedłem, jeżeli chodzi o do porządku dziennego, jeżeli chodzi o tą sprawę. No i możemy gościa wskrzesić, słuchajcie, w Heroes of the Storm w najlepszej formie, najlepszej postaci, jaką tylko można sobie wymarzyć. Tak więc uruchamiamy komórki i piszemy na temat Deckarda Caina w komentarzach. Dzięki za uwagę. Do następnego vloga. Hej.